Wiadomo, czy jest wystarczająca liczba narzędzi. Panie Ozdoba. Sam pan prezes, słuchajcie, idzie zniszczyć wieniec, pogromca wieńca.
Weź nie pchaj się.
Ale ja się nie pcham. Jackie Decoration. Dzień dobry. Policja!
Ale do czego?
Policja do czego?
Do wieńca.
Ale do czego jest policja potrzebna?
Chyba żeby ciebie zamknąć.
Dewastator wieńca jest.
Tak, no i dobrze robi.
Weź, chłopie,
Oj,
Wyjdź stąd, człowieku.
uspokój się.
pan Kurski.
Słuchaj, jak coś ci człowieku nie pasuje, to wyjdź stąd.
Proszę nie utrudniać prawa czynności dziennikarskiej.
Wiśniewski, ile ci płacą? To jesteś kodziarz czy co to
Ile ci płacą,
Miliony, miliony.
jesteś?
kozaku jeden?
Jest bardziej niż koniec.
No, wstydziłby się.
Bardziej niż kodziarz, dziękuję za komplement.
Przestałeś chlać czy dalej?
Bardziej... Ależ to są teksty. I to pan jaki Ozdoba jest.
Numer 5 na liście Prawa i Sprawiedliwości, jak już będziesz.
Mhm, jakiej? Pierwszy raz. Ja krzyczę.
No pan. Bezpodstawnie pan wezwał, no to... No nie, no nie, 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 niech pan powie prawdę, zaraz, zaraz.
Dlatego, że jest tam pan Kaczyński.
Niech pan powie funkcjonariuszowi prawdę.
Ale czy pan, kim pan jest?
Dlaczego?
Kim pan jest?
Nie, ale zaraz.
Kim pan jest?
Jakby pan mógł interweniować, bezpodstawne wezwanie.
Krzyczałem policja.
Ja chciałem, nie, nie, to podejdziemy, nie, ale zaraz.
Nie, teraz, zaraz jak skończę relację, dobrze?
Wzywał pan policję, więc chciałbym to ustalić, na jakiej podstawie pan wzywał.
Tak, bo tutaj jest zagrożenie uszkodzenia wieńca.
Nie ma żal, nie wzywał pan policji w związku z czym innym.
Ten pan Kaczyński.
Po pierwsze, pan wezwał policję.
A ten pan będzie rozmawiał. Ten pan będzie rozmawiał.
Pan wezwał policję na to, że ja tutaj stałem, więc chciałbym to wyjaśnić, na jakiej podstawie funkcjonariusze zostali wezwani do pana.
Ten pan.
No. Niech pan się wytłumaczy w tej chwili bezpodstawnie, ale niech pan nie macha w tej chwili.
To pan Jacek Ozdoba. Ale może pan nie dotykać mojego sprzętu?
No, no proszę pana, więc chciałbym zgłosić, na jakiej podstawie pan wzywa policję, funkcjonariuszy.
Wykonuję teraz czynności dziennikarskie.
Ale jakie dziennikarskie?
Jak skończę... Tak, jestem dziennikarzem, proszę bardzo.
Po co pan policję wezwał?
Proszę pana, pan nam cały czas przeszkadza, niech pan milczy.
Bo się boję, że pan Kaczyński zniszczy wieniec.
No i co z tego?
To pan zobaczy, co robią. Pan zobaczy. Niszczą wieniec. Ja to nagrywam.
Dobrze, nagrywa pan to, to wystarczające jest.
Pan Lewandowski stoi tyłem do tego, co się teraz dzieje. To są wybryki chuligańskie i zbezczeszczenia miejsca upamiętnienia. To jest. Proszę, pan zobaczy. Pan Kaczyński zniszczył wieniec, a ja to mam na filmie. Wieniec został uszkodzony i pan niczego nie dopilnował. Pan stał tyłem.
Dobrze, ale ma pan to nagrane, tak?
Pan jest policjantem, który nie dopilnował niczego.
Ja nie wiem, jak wieniec wcześniej wygląda.
Niczego pan nie dopilnował.
Pan uważa, że wieniec dobrze.
Pan też nie dopilnował. Pan...